No nie powiem, <laughs> troszkę się uśmiałem, bo nagle się okazało w historii tej nowej instalacji, że mam wstawić jeszcze jedno gniazdo tam. Tam hen, hen daleko na dole. <clears throat> Co wymusiło na mnie przecięcie kabla. No i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że kabel był napięty jak baranie jaja. No i generalnie, żeby go przeciąłem, to mi wystrzelił jak korek z szampana, <laughs> kurwa, i poszedł w bok. Czyli <clears throat> jedyne logiczne, co mi przychodzi do głowy, to no tak, żeby nie było, że fuck-upa zaliczyliśmy. A zaliczyliśmy niestety <laughs> i tu się nie da ukryć. To jest środek bramy. I tak sobie wymyśliłem, że tam wstawię jeszcze jedną puszkę na środku. Tutaj wstawię nadmiarowy kabel, tak żeby móc to połączyć z tamtą częścią. I <laughs> jakoś to gram. Przy czym ja nie mam też pomysłu, jak z tej strony te kurna 3,5, 4 centymetrowe kabelki zarobię, no ale jakoś tam sobie dam radę. No i po prostu kurna przeciąłem kabel, jak wystrzelił po prostu, to po prostu no, szczena mi opadła, po prostu kurwa, miałem takiego banana na ryju, że szkoda gadać. Ej. Bycie elektrykiem, kurwa, na polu bitwy, kurwa, na samym froncie, to jest naprawdę fajna sprawa. Uwielbiam to. Znaczy, nienawidzę tego. Jak ktoś ma jakąś robotę, to ja chętnie przyjmę.